Jest?
Jest.
Już?
Już.
Czyli mamy front step. Raz, dwa, trzy i pięć, sześć, dodaj jeden, tap. Raz i dwa, trzy i pięć i sześć, siedem, dodaj dwa. Raz i dwa i trzy i pięć i sześć i siedem. Jeszcze raz. Raz i dwa i trzy i pięć i sześć i siedem. I co było dalej? Krok na dwa w obrocie.
I teraz ten.
Krok, tap, krok, tap, krok, tap. Jeszcze raz. Krok, tap, krok, tap, krok, tap. I odstawiamy nogę. Raz i dwa, przejdź i pięć i sześć, przejdź i raz i dwa, ostatni raz, pięć i sześć, przejdź i dwa, idziesz. Raz.
Raz, dwa, trzy, pięć, sześć, siedem i raz, dwa, trzy, pięć i sześć pokaż. Raz i dwa pokaż. Pięć i sześć, siedem. Raz, dwa, trzy. Dziękujemy bardzo. I szybkie pytanie.